Co się tam dzieje? Władek, wszystko ok? <laughs> Co jest? <laughs> No nie. Taki uśmiechnięty. Ej, wszystko ok? Ja muszę tam wejść, sprawdzić, co się dzieje, bo tu coś jest nie tak. Co jest? <laughs> Prawie tak uśmiechnięty jak ty.
Ciężki dzień dzisiaj. Chodź tu do wujka na kolanko. Chodźcie, chodźcie, chodźcie do mnie.
Czekaj, tu na kolanko.
Chodź tu do wujka na kolanko. Zabawka z dzieciństwa. Dzisiaj to jest przewodni temat odcinka. Napiszcie w komentarzach, jakich zabawek używaliście w dzieciństwie, a może w kolejnym odcinku je przedstawimy, bo mamy ich sporo. Pierwszą zabawką jest gniotek. Co prawda wyglądały one nieco inaczej. Tutaj macie obrazek. Tak wyglądały, ale znalazłem w kształcie gówna, no to...
Mhm. <laughs> Dlaczego nie?
Założyłem mu Instagrama?
<laughs> Nie wiem, nie.
Gówniany Instagram, tylko u nas.
Gówno Rembola. <laughs>
Także co, lecimy. Druga zabawka, też minimalistyczna, zawodowy Johan Jo. Nie wiem, czy go pamiętacie. Mam tu też dla ciebie jojo.
O.
To są zabawki, których ja używałem, nie każdy z was może je znać, także poznacie troszeczkę moje dzieciństwo. Był taki typ, który właśnie robił góra, dół, góra, dół i teraz taki trik robił, taki tak, tak jakoś, tak, tak robił.
Ty,
Salto przy tym.
to może ty byłeś, kurde.
Nie znacie mojego prawdziwego oblicza. A teraz coś, co najprawdopodobniej zna każdy z was. Zapraszam za mną. Tam idziemy.
Dobra, idziemy.
Tam idziemy jednak.
Dobra, dobra.
Może tam? Nie, tam nie, tam idziemy.
Dobra, tam nie, dobra.
Czemu ty mnie gonisz z kamery?
<laughs>
Poznajesz?
Poznaję.
No, co to jest?
<laughs>
No?
No, teraz mogę powiedzieć, nie?
No? Aha, bo już pokazywałem.
No.
<laughs> To jest, moi drodzy, coś, co pobudza naszą kreatywność, pobudza nasze talenty. Możecie zostać prawdziwym Leonardo da Vinci. Rysopis. Co ci narysować?
Rembol.pl, koszulkę ze sklepu. Musisz wzór odwzorować ten, co na plecach był. <laughs>
Ale pierw może pokażę, jakie to ma zastosowania. Pyk, pieczątka. Tutaj jakbyście nie umieli rysować domku, macie pieczątkę domku. To akurat była zabawka mojej siostry. Pamiętam, jak jej podbierałem takie rzeczy. Głównym zamysłem jest to, że możecie rysować na tym całe życie. Bo macie tutaj klik, gumkę. Co prawda nie można zrobić Ctrl Z i cofnąć jednej rzeczy, ale możecie zmazać sobie wszystko w taki sposób. No i czysta karteczka. Mam już ją. Dzień dobry.
Pięknie.
Ja pięknie rysuję, dobrze o tym wiecie.
Ty, no to i...
Ej, to nie będzie dobra reklama dla sklepu.
<laughs>
<laughs> Tak nie wyglądają nasze koszulki jak coś.
Już tutaj widzę jeden błąd.
Chłop z połamanym barkiem.
Nie. Popatrzcie, tutaj musi być troszeczkę wyżej, bo to jest tył koszulki.
A to jest tył, ja miałem tył narysować.
Tak.
I widzicie? Zero problemu.
<laughs> Można zmazać.
No kurde, sztos. <laughs> Rembol.pl, żeby każdy wiedział, co to za koszulki, skąd.
Okej.
Ładnie.
Kolejna zabawka, pchełki. Tutaj już gra na dwóch, można się zintegrować z ciotką, z babką, z mamą, z tatą, z rodzicami. Też jestem ciekawy, czy to kojarzycie, bo Patrykowi jak to pokazałem, nie kojarzy.
No.
Więc uwaga, mamy tutaj pchełki. Na czym polega zabawa? Każdy ma swój kolor, jaki chcesz kolor?
Niebieski.
Już mam 23, przepraszam, 16 lat, a ja się bawię pchełkami.
No ale przypominasz sobie dobre czasy, jak się bawiłeś kiedyś.
Tak.
To nie jest to, że możesz się czego wstydzić. Nie, nie, nie.
Tak.
Nigdy. Nie można się tego wstydzić.
Tak.
Tak.
Ale mądrze mówi ten operator, kurde.
No i to polać mu.
Nie, dzisiaj nie powlewamy.
<laughs> Jasny szef.
To jest twój kolor?
Dobra. A ja chciałem niebieski.
Nie, ty jesteś czerwony.
<laughs> Co jest?
Ja chciałem niebieski.
<laughs> No dobra.
Mamo! Patryk mi dokucza! <laughs> Odległość jest dobra, jak we flankach obliczyłeś kroki?
Wziął mi mój kolor. Tak jest.
No to bardzo dobrze, okej. Aj!
Aj, tutaj?
Tak, to zostaje.
To patera. <laughs> O Jezu.
A!
Mogę to lekko przesunąć?
Uśmiechnij się. Teraz możesz.
No nie, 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 ale trajektoria lotu była ok.
Walony. Traktory lotu?
Traktory roku. <laughs> Taki top 10 traktorów roku.
Ale to jest piękna gra, bo można w nią grać nawet tydzień.
<laughs> I nagrywać odcinek tydzień.
<laughs> W naszym przypadku.
O jest.
Jest! Za pierwszym. <laughs> Widzieliście? Za pierwszym razem trafiony. Teraz moja ulubiona gra z dzieciństwa. Grałem w nią godzinami, także uważaj, bo to też jest rywalizacja. Operation. Fucking operation.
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 Mhm.
Myślę, że tę grę już zna więcej osób niż poprzednie, które przedstawiałem. Także co, gramy w operację. Tutaj trzeba stół operacyjny przygotować.
Mhm.
Jesteś gotowy na operację?
Si.
Jestem przygotowany.
A rękawiczki gdzie?
Nie mam przygotowany jestem.
Jasne.
Tak więc moglibyśmy zarabiać hajs z tej operacji, ale powiem wam, że pieniądze u nas nie są na pierwszym miejscu.
U nas najważniejsze na pierwszym miejscu jest to, żeby...
Uratować życie pacjentowi.
Tak, żeby każdy był zdrowy.
Pasja.
Z YouTube'a takie pieniądze się dostaje, a później...
Tak, tutaj miałem, to są pieniądze za Ice Bucket Challenge, który kiedyś nagrywaliśmy.
Mhm.
Mhm. Tutaj na grillu, który mi robiłeś rok temu, kiełbaski były smaczne, za to dostaliśmy 200. 200.
Wiesz, <laughs> jasne.
Tutaj za złamane serce, kiedy nie dobiliście 20 tysięcy lajków pod ostatnim odcinkiem.
No i to by ja nawet dzisiaj patrzyłem, nie było. Mm.
Także wbijajcie. Tutaj za motylki w brzuszku, jak pierwszy raz spojrzałem na ciebie.
<laughs> A więc zaczynamy akcję Operation.
Operation. Antek stracił głowę, ale mamy ją na stole.
Tak jest, jest tutaj.
No co gotowe, już zdezynfekowane.
Dezynfekowany, sprzęt zdezynfekowany. No. Jasne.
Okej. Asystencie, co trzeba wziąć w pierwszej kolejności?
Tak? Może tą truskawkę.
Jaką truskawkę? Przecież jabłko.
To jabłko.
<laughs> Truskawkę.
Dobra, to zacznijmy od klucza.
Skręcił kostkę kluczem.
Priorytet to jest, żeby pierwsze wyciągnąć.
Dobra, uwaga. Teraz mój czas się skupić, proszę mi nic nie mówić.
Dawaj. Fach w łapie.
Mówiłem, żeby nic nie mówić. <laughs> Jeden zły ruch i będzie po ptakach. Utknęło mu to w kostce, trzeba uważać na takie rzeczy.
Bo ma wodę w kolanach.
Chłop ma wodę w kolanie, ale właśnie chyba o to chodziło twórcy.
Ej, trudno. Konia wyciągnę stąd.
Pacjent nie ma czasu, za chwilę umrze, Patryk!
Aha, cholera, dobra, dobra. Mhm.
Pacjent się obudził! Antek się obudził, traci tętno.
Nie, nie, on się nie obudził.
Traci tętno.
On, nie, bo on jest dalej jeszcze ten.
Morfiny, morfiny.
Jeszcze mogę spróbować.
Antek!
Kość.
Dobra, wodę w kolanie. Dobra. Mamy. Woda odcedzona. Asystencie, pokaż rączki.
Tak?
Piękne, dobra.
Ej, tu jest guma.
Guma jest chyba najłatwiejsza do wyciągnięcia, z tego co pamiętam.
Serio? To spróbuję.
Gumę?
Zaufam.
Guma w piszczelu. Nie, no Antek się znowu obudził!
Ej, w ogóle, jak ja to robię jak upośledzony, naprawdę.
Nie mów o tym na egzaminie. Nikt nie może się dowiedzieć.
Mogę jeszcze raz? Teraz wyciągnę.
Masz ostatnią szansę, żeby Antek przeżył. Panie Patryku!
Ja już jestem...
Panie Patryku! Trzeba się skupić.
Pokażę rączki. <laughs>
<laughs> To jest ostatnia szansa na przeżycie Antka.
Dobra.
Ma to. Ma to. Jest, pacjent przeżył. <laughs>
Motylka.
Motylki w brzuszku?
Tak.
On jest zakochany, nie możemy zrobić jego kobiecie krzywdy.
No to kość.
To jest ajwar bez kości, to jest Antek bez kości, nie możemy mu zrobić krzywdy.
Znaczy my mu nic nie możemy robić?
Możemy, ale nie to.
No to wyjmij mu chleb z paska. Ołówek, dobra.
Ale on jest leworęczny, czym on będzie pisał?
<laughs> No to...
Nie śmiej się z pacjenta, przecież poważna sprawa to jest.
Nie słyszy. Nie słyszy.
Poważna sprawa jest, proszę już. To jest egzamin, pamiętaj, bo nie zdasz.
Au, nie. Dobra. Mhm.
Antek nie żyje!
<laughs> Jak ciepło. Tego.
Ty śmiejesz się na egzaminie?
Nie, już nic.
Żegnaj, przyjacielu.
Co ty robisz?
Także dzięki mordy za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że takie wspomnienia z dzieciństwa wam się spodobały. Pamiętajcie, żeby napisać w komentarzu, czy znacie którąś z tych zabawek, a jeśli nie znacie, to możecie podesłać nowe, bo mam już przygotowane na drugi odcinek, które będzie bardziej nagrywane na polu. Zostawcie koniecznie łapę w górę, a my widzimy się z naszym kumplem w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Bless!